Proszę czcigodnych zebranych, przechodzimy do ostatniej sesji naszego, naszego tutaj dzisiejszego spotkania i od razu bardzo proszę, żeby przy stole, przy stole tutaj prezydialnym byli łaskawi przejść ksiądz Cezary Smuniewski. Tutaj dla ciekawostki może Państwu tylko powiem, że to jest pracownik Akademii Obrony Narodowej. Także tutaj mamy mamy takie, co, co prawda jeszcze w cywilu, ale ubierzemy go w mundur, mundur generalski niebawem. Poproszę z gospodarzy księdza, księdza Tadeusza, bardzo prosimy tutaj. Tak, i ojcze profesorze, bardzo prosimy, ojciec profesor Andrzej Potocki, proszę bardzo. Tu będzie ojciec miał? To bardzo proszę sobie już miejsca dobrać. I zaczniemy od kwestii bardziej teologicznej, która tutaj już w jakiś sposób się pojawiła, mianowicie związek najświętszego serca z życiem sakramentalnym, w sensie takim właśnie, jak tutaj żeśmy podprowadzili to stopniowo w kluczu serca ożywiającego właśnie poprzez to życie sakramentalne. Bardzo proszę, księże Cezary. Proszę bardzo.